Kiedy wrócimy do władzy, a będzie to szybciej niż za dwa lata, tak uważam, po pierwsze, wszyscy nielegalni powinni być deportowani. Po drugie, wszyscy legalni, którzy zostali tutaj po zakończeniu wizy, powinni być natychmiast aresztowani i deportowani. Legalna migracja powinna być ograniczona do minimum tylko i wyłącznie na krótkie okresy, tak jak rolnictwo. I ci, którzy zostaną jeden dzień po przedłużeniu, po zakończeniu wizy, powinni być aresztowani i deportowani. System powinien być spięty w taki sposób, aby tydzień przed zakończeniem wizy wszystkie służby otrzymały informację, że ten człowiek powinien być na lotnisku. Ci, którzy nie zadbają o to, aby byli na lotnisku, czyli pracodawcy, którzy, którzy biorą współodpowiedzialność za to, aby bezpiecznie wrócili zgodnie z prawem do Polski, powinni mieć ograniczoną możliwość kontynuacji takiego zatrudnienia. Jest wiele pomysłów na to, to są moje pomysły, moje autorskie, żeby sprawa była jasna.
Ja myślałem, że tak naprawdę kopiuje pan pomysły amerykańskie.
No bo to są dobre pomysły i uważam, że tak jak Trump, nie kopiuje, tylko trzeba je zmodyfikować na potrzeby polskie. Uważam, że tak jak Trump zrobił, otworzył e, e, Alligator Alcatraz, nie powinno się trzymać tych ludzi w domach dziecka, tylko ci ludzie powinni być aresztowani, trzymani w więzieniach, jeżeli trafili tutaj nielegalnie i w tych więzieniach, jeżeli nie chcą się przyznać, z jakiego państwa pochodzą, bo często się pojawia pytanie, a kto zapłaci za tą deportację, a skąd będziemy wiedzieć, jak oni nie mają dokumentów? Jak sobie posiedzą w takim e, Alligator Alcatraz miesiąc, dwa, trzy, to szybko przypomną sobie, z jakiego są kraju, szybko ten kraj ich przejmie, ponieważ jeżeli ich nie przejmie, to relacje między Polską a tym krajem będą trudne, chociażby handlowe. Trzeba używać presji ekonomicznej wobec państw, które dopuszczają do tego, że ich obywatele przyjeżdżają tutaj nielegalnie, a więc mają ich zabrać i jeszcze zapłacić za ich podróż.